Dzień dobry lub dobry wieczór, mój kochany widzu, w zależności od tego, jakiej porze dnia oglądasz ten materiał. Dzisiaj omówimy sobie to, co wczoraj pojawiło się na dev-blogu, czyli co nieco o świętach, co nieco o aktualizacji zero dziewięć jedenaście, zero dziewięć dwanaście. zero dziewięć jedenaście, czyli w skrócie na szybko Vermont wejdzie, e, aktualizacja bitew rankingowych, które, e, które gdzieś tam już wspominałem, e, na, e, był materiał o tym, jak zapowiedzieli, ale poczekam, aż pojawią się oficjalnie wiadomości, wtedy też ją omówię tak już na spokojnie, każdy punkt po punkcie. Nowy kamuflaż Predator dla Sommersa, który według mnie wygląda świetnie, podoba mi się to kamo. Sommersa oczywiście jeszcze nie mam, tym bardziej żetonów rankingowych. Z moim podejściem do rankingowych raczej, raczej chwilę na to poczekamy. Ale to, co jest głównym, e, głównym tematem dzisiejszego materiału, to oczywiście święta, bo już mamy info, co będzie na święta. Będą znowu śnieżynki. E, z dziesiątego tieru będziemy mieli kontenery mikołajkowe, e, z szansą na wiele okrętów premiumnych, czyli, e, to co zawsze kontener mikołajkowy, za ósemki, dziewiątki stal, e, siedemdziesiąt pięć jednostek, gdzie jestem, czy to będzie za, za oba tiery, czy za ósemki będzie mniej, albo za dziewiątki więcej. No i piątki do siódemek będą, będzie węgiel w zależności od tierów, także będzie można sobie nadrobić węgla, stali, no i oczywiście kontenery mikołajkowe. Dobrze pamiętam, w tamtym roku za wiele ciekawostek z tego nie było, ale zawsze może komuś tam poleci. Ogólnie tutaj taki mała, taka mała ciekawostka. Chcę, e, znaczy będę chciał, ale jak na razie trzymam się cały czas tego swojego postanowienia, chcę na, e, na święta zakupić, e, za sto tysięcy dublonów, e, kontenerów mikołajkowych i zrobić z tego opening, także <laughs> jak nic z tego nie poleci, to będziecie mieli pamiątkę na kanale po mnie. <laughs> Ale zobaczymy jeszcze, co z tego, co z tego wyjdzie. Płatki śniegu będzie można zrzucać podczas aktualizacji zero dziewięć dwanaście i co ciekawe, następna aktualizacja to będzie zero dziesięć. Ciekaw jestem, co zero dziesięć będzie zmieniała. Ciekawe, ciekawe. Świąteczna kampania. W aktualizacji zero dziewięć dwanaście gracze będą mogli, będą mieli dostęp do dwóch tymczasowych kampanii w pościgu za, e, za tym fajnym pancernikiem i okręty i los, w których nagrodami będą pancernik ze stałym kamuflażem, ferie świąteczne, no nie podoba mi się to kamo, ale sam pancernik, jak jest do zdobycia, czemu nie? E, zawsze to, zawsze to, jeszcze tym bardziej, że w kampanii. Ciekaw jestem, jakie będą misje w tej kampanii. No i kamuflaże, tematyczni dowódcy, a także okręty z drzewka, czyli Hawkins, Wisby, Kotowski. To jest dobra opcja dla tych, którzy ze stałym kamuflażem zima. To też fajne, bo ka-, stałe kamo zawsze na piątkę to stałe kamo. E, fajnie, bo co po niektórzy, którzy mają nieruszonych w ogóle linii, to dla nich to jest, e, fajna opcja, e, żeby sobie, e, linię od piątego tieru zacząć. E, oczywiście to stałe kamo na tak, ale to jest tak. Tematyczni dowódcy to pewnie o to chodzi. To będą tematyczni dowódcy pewnie bez żadnych perków.
Specjalnych. Nowy port i kamuflaże. E, to jest w sumie, to mi się podoba. E, to jest takie trochę już lepsze, no się tak nie świeci jak to jakoś tak dziwnie. E, to już może być. E, stały kamuflaż nowy rok, który będzie zainstalowany na... Aha, to jest stały kamuflaż, na, znowu na dziewiątkę dostaniemy stały kamuflaż, nowy rok. A czyli to, to kamo. A to jest to, dobra, to jest to, co, które było w tamtym roku. E, to, to kamuflaż wzorowy, czyli to będzie, e, to będzie taki jednorazowy kamo, a to będzie stałe kamo na dziewiątkę. E, do gry dostanie kurę. <laughs> Będziemy mieli własną kurę. <laughs> Dobra, żarciki, żarty żarcikami. Fajna choineczka. E, może być port. Jak dla mnie ok, zobaczymy na żywo. No i stocznia, znowu stocznia i tu zdobędziemy pancernik dziewiątego tieru Hizen. Hizen, który był ostatnio omawiany na kanale. E, powiem wam szczerze, że przegrałem, <laughs> bo ja obstawiałem Kitakaze, że będziemy mieli Kitakaze, że, że zrobią mega skok na pieniądze, bo Kitakaze to byłby naprawdę mega skok na kasę, gdyby pojawiło, bo naprawdę bardzo dużo ludzi chciałoby to Kitakaze i poświęciłoby sporo złotóweczek, żeby wbić, a tak to mamy Hizen i co ciekawe, poza Hizenem będzie tam też Tachibana i Yahagi. Ogólnie po kolei. Konstrukcja okrętu składa się z dwudziestu sześciu faz. Wiadomo, trzy okręty do zdobycia, więc faz musi być więcej. Każdą fazę można ukończyć za pomocą misji lub wydając tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dublonów, czyli za fazę koszt wzrósł. Grupy misji bojowych rozpoczną się na dwie, rozciągną się na dwie aktualizacje, zero dziewięć dwanaście i zero dziesięć, czyli fajnie mamy dwie aktualizacje czasu, żeby to robić. Nie tak jak było ze stocznią e, z tego. Chociaż w sumie nie pamiętam, Puerto Rico było na dwie aktualizacje czy na jedną? Chyba na jedną. A stocznia pozostanie w porcie do zakończenia aktualizacji dziesięć jeden. Będzie można ukończyć dwadzieścia dwie fazy z dwudziestu sześciu za pomocą misji, czyli cztery fazy będzie trzeba sobie gdzieś tam za dublony kupić. Chociaż jak znam życie, na początku będzie tam coś w stylu, bo tak jak to wychodzi prawie osiem tysięcy dublonów za cztery fazy, to pewnie będzie jakaś promocja, żeby na dzień dobry za siedem czy tam za sześć i pół tysiąca sobie te pierwsze cztery fazy od razu odblokować, czyli jak za dziewiątkę, czyli tam wyjdzie powiedzmy te sześć i pół tysiąca dublonów, za dziewiątotierowy okręt to nie jest, nie jest źle. Kwestia tego jeszcze jak te misje, bo nie ma tutaj rozpiski jeszcze z misjami, czy będzie, będą trudne, czy nie. E, nagrodą za ukończenie fazy piątej będzie Tachibana ze stałym kamuflażem zima, dowódcą sześcioma punktami i miejscem w porcie. I od razu mówię, za Tachibanę będzie zwrot w kasie, e, czyli w srebrze. Dokładnie będzie to e, prawie półtora miliona kredytów, a za Yahagi będzie to cztery tysiące dublonów, jeżeli będziecie mieli go już w porcie. Dalej lecimy. Za ukończenie innych faz konstrukcji będziemy mogli zdobyć kontenery mikołajkowe, nowe kamuflaże stałe dla dziewiątego tieru, czyli tam ogólnie trochę tego, trochę tego szajsu będzie do zdobycia. Nowe jednorazowe, jednorazowe kamuflaże zimowe, wzory i inne nagrody. Za ukończenie dwudziestej szóstej fazy budowy otrzymacie Hizena w kamuflażu wojenny. To jest wojenny kamuflaż. Naprawdę? A na w sumie to co to jest? No nie wygląda wcale tak źle, jakby się tak przyjrzeć.
Dowódcę z dziesięcioma punktami umiejętności oraz miejsce w porcie oraz pamiątkową flagę. Hizen, Yahagi z systemem camo. E, tak będą wyglądać kontenery pewnie. E, no i jeśli zdecydujemy się ukończyć fazę za dublony, nadal będziemy mogli ukończyć misję, ale zamiast żetonów fazy budowy otrzymamy dwieście punktów badań i dwieście sztuk stali. Czyli jeżeli wybudujemy sobie Hizena od razu za duble, to później za ukończenie misji, za, te, za to, co nam dało ten punkt wyżej, to będziemy dostawać punkty badawcze i stal. Do tej pory w przypadku teraz Anchorage były punkty badawcze, w przypadku Odina była, była tylko stal, więc teraz to połączyli, połączyli to w jedno, także okej. No cóż, e, ciekaw jestem, jak będzie z misjami, e, czy nie przegną. Jeżeli będą, e, będzie to dwadzieścia dwie misje zrobić, e, będą to dwadzieścia dwa, e, punkty zrobione z, e, z dyrektyw, e, które będą podobne do Anchorage, podobne do Odina, spoko. E, kwestia ceny wydania, e, na dziewiątkę, plus jeszcze do tego będziemy mieli całą masę kontenerów i innego, innych bajerów, e, do tego Yahagi i, i, i okej, no to, to spoko, jeszcze można przymknąć oko. Jeszcze ciekaw jestem, jak będzie, czy dadzą jakiś tam pakiecik właśnie za sześć i pół tysiąca dublonów, e, w stylu, e, czy tam za siedem tysięcy, tak żeby to wychodziło, żeby te pierwsze cztery fazy zrobić. Niestety Hizen jeszcze jest w N D A, nie mogę wam pokazać rozgrywki, czekam aż zejdzie, żeby móc nagrać recenzję i wtedy będziecie, wtedy będzie najlepiej zdecydować, czy warto, czy nie warto, ale na razie na to pytanie odpowiedzieć niestety nie mogę i dopiero jak będziemy mieli misję, będzie można pogadać o Hizenie, to wtedy będzie można to konkretnie podsumować. Na razie ciekaw jestem waszych komentarzy, co myślicie na temat stoczni. Eee, port może być, kamo, no jak to świąteczne kamo. Eee, znowu kapitanów nam nasrają, no ale wiadomo, z kampanii kapitanowie to zawsze to są, fajnie będzie się jednocześnie. No i ciekaw jestem, jak to będzie z tymi śnieżynkami. Płatki śniegu. Podczas tego będą bonusy związane tym razem zrzucenie płatka śniegu będzie można zrobić, wygrywając bitwę lub zdobywając odpowiednią ilość doświadczenia. O, i to mi się podoba. To mnie interesowało, bo gdzieś tam zapowiedzieli, e, w trakcie, na którymś devblogu, że, e, będzie trzeba zrobić, oprócz wygrania bitwy, trzeba będzie zdobywać ilość doświadczenia. Ale jeżeli to jest loop i ten loop zostanie, czyli dalej będzie można cisnąć koopy, albo grać sobie randomki i po prostu trzeba będzie zdobyć odpowiednią ilość doświadczenia, czyli bazowego doświadczenia, czyli jeżeli będzie to pięćset, sześćset, e, czy nawet tysiąc, to na dziesiątkach spokojnie jesteśmy w stanie to zrobić na przegranej, e, nawet i wtedy tak czy siak ten, tą śnieżynkę nam ściągnie, także nie trzeba będzie robić mega co-op, e, chociaż wiadomo, koopy są szybkie i tak dalej, i tak dalej, ja raczej pewnie to czym są na koopach, ale jeżeli wprowadzą wygranie bitwy plus, e, lub, e, znaczy plus zdobycie doświadczenia bazowego i trzeba będzie zrobić tam sześćset, siedemset, no to na koopach to już jest, trzeba naprawdę się sporo nastrzelać, żeby zrobić, e, raczej to nie będzie takie szybkie zrzucanie, no ale jeżeli ten loop się utrzyma, e, no to jestem jak najbardziej na tak. No i fajnie będzie trochę stali, trochę węgla do uzupełnienia. Węglem mnie za bardzo nie interesi, ale jeżeli chodzi o stal, no i kontenery mikołajkowe, jak najbardziej trzeba będzie pozbierać i, i pootwierać. E, to mi się podoba, świetne jest po prostu na tego Sommersa. Genialnie to wygląda. Muszę zdobyć Sommersa teraz za stal i z-, później pograć trochę sobie tych rankingówek, żeby zdobyć te żetony. No dobra, nie przedłużam. Dajcie znać, co myślicie jak zawsze, e, jak się zapowiadacie. Jak dobrze pójdzie, to jutro, bo pojutrze będzie materiał o nowych okrętach, który zapowiedzieli, e, bo mu-, muszę to podzielić, bo materiał wyszedł był po prostu za długi. E, I, i tak, o, dobra. To jak zawsze zapraszam na inne materiały. E, trzymajcie się, pa, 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 pa. I teraz wchodzi outro.